Witam wszystkich, dzisiaj 23 marca. Mamy piękną wiosenną pogodę, troszeczkę wietrznie, ale pszczółki są w stanie nosić pyłek, wylatują normalnie po wodę. Tematem dzisiejszego filmu będzie omówienie sytuacji na jednym z pasieczysk, na którym ta zimowla przebiegła bardzo, bardzo źle w mojej ocenie. W porównaniu z pozostałymi, tak? Nie było takiej sytuacji, że tutaj jakieś rodziny nie przezimowały, jednak przezimowały w bardzo słabej siły, jeśli mam to porównywać z pozostałymi pasiekami. Tak jak poprzednie filmy wrzucałem, widzieliście, że zazwyczaj na taki toczek 15, tam 20 rodzin, jakaś jedna, dwie rodziny były zaciśnione, czy zacieśnione na tych 7-8 ramkach, a większość, no wszystkie powiedzmy 90% rodzin jest na pełnym korpusie. Tu sytuacja jest no, odwrotna całkowicie. Akurat tak się złożyło, że tą pasiekę obrobiłem na sam koniec. Częściowo dennice pozamykałem wcześniej, ale takie przeglądy, jeśli chodzi o ilość pokarmu, centrowanie gniazda, wykonałem dopiero wczoraj. Przed tym ochłodzeniem tu byłem, już było za późno i tylko podłożyłem ciasto na niektórych rodzinach, zamykałem dennice, ocieplenia i tego typu sprawy były zrobione przed ochłodzeniami, jednak nie było takich lepszych wglądów. Zrobiłem je wczoraj, no i sytuacja jest, można powiedzieć, <laughs> jak dla mnie, no jakby rozczarowująca, bo musiałem pozacieśniać praktycznie wszystkie rodziny do tych 6 ramek. 6, chyba ze dwie są na 5, na 6, dosłownie chyba tutaj na nie wiem tam ile tych rodzin tutaj jest, ale chyba tylko 3 czy 4 są na pełnym korpusie, co na pozostałych pasieczyskach jest sytuacja odwrotna. Ciężko mi tutaj znaleźć swój błąd, bo na każdej pasiece robię tak samo. Wydaje mi się, że kluczowa jest tutaj lokalizacja. Ta pasieka jeszcze pod tym względem była lepsza, bo tutaj generalnie mi się wydaje, że nawet 100% matek to są zeszłoroczne. I mi akurat nie zależy na miodzie wiosennym, więc nie będę tutaj nic łączył z tych rodzin, bo jeśli ktoś chciałby pozyskać właśnie miód wczesnowiosenny, no to jak mamy teraz 6 ramek pszczoły, no to jest zdecydowanie za mało. No chociaż tu są matki jednoroczne, zobaczymy jak to się rozkręci. Ale wracając do przyczyn, żeby później mógł ewentualnie wyciągnąć jakieś przyczyny, no to leczenie było takie same, zakarmianie jest podobnie, bo ja mam taką, robię objazdówkę po pasiekach po kolei, czyli powiedzmy, nie wiem, piątek, sobota, niedziela, jeśli chodzi o zakarmianie. Leczenie podobnie, raczej wszystko w jednym tygodniu było robione. Ta pasieka jeszcze była wyjątkowo, bo tu były głównie odkłady zeszłoroczne.
I jeśli chodzi o te odkłady zeszłoroczne, to również jest taka sytuacja, że zeszłoroczne odkłady matki tutaj strutowiały, chyba ze 3. Trochę za późno się zorientowałem, bo już zaczął się rabunek cichy tych rodzin. Dwie zdążyłem połączyć, trzecia już pszczoły wyekspitowały, tylko zostało trochę, no trochę się pościnały niestety z tamtej strony, tam zostały teraz 3 rodziny. Akurat dwie koło siebie poleciały, znaczy akurat połączyłem je wszystkie później w jeden ul. Jedna też była bez matki, już mateczniki pozakładane i tamtej akurat jeszcze nie rabowały, a ta sąsiednia, która również matki nie miała, już było w trakcie rabunku. Ale jeszcze tam rodzina była na tych 4 ramkach, więc połączyłem to wszystko na pełnym korpusie. Teraz tam siedzi, zleciały się pszczoły do jednego i to jakoś tam to wygląda teraz. Ale jak wcześniej zacieśniałem, czy zakładałem tam akurat ciasto, w jednej rodzinie zakładałem ciasto, to akurat nie wychwyciłem tego, że on inaczej te pszczoły się zachowują, więc możliwe, że tam była trutówka i pszczoły nie buczały, ale jak się rozpoczęło teraz, rozpoczęła się czerwienie, no to musiała ta matka pewnie dokończyć swojego żywota i już bezmateczną rodzinę się poddała. Więc tu jest moje zaskoczenie, że zeszłoroczne matki chyba 3 na tym pasieczysku odpadły, ale większość rodzin właśnie jest w słabej sile. Generalnie te pasieczysko, tu nie ma tyle rodzin, tak, bo teraz tu poprzekładałem rodziny do tych uli z plastikową dennicą, tak jak wszystkie te drewniane są puste, wszystkie te niewymiarowe, poliuretanowe też są puste. Więc tutaj jest około, nie wiem, chyba 20 rodzin. To te pasieczysko każdą zimowlę miało troszeczkę gorszą. Tu generalnie na tym terenie jest sporo pszczelarzy. Jest to dosyć, wydaje mi się, kiedyś to podobno było lepsze miejsce, teraz jest gorsze. Pod tym względem, że jest tutaj więcej pszczelarzy. Znaczy, jeśli chodzi o liczbę rodzin, jaka jest tutaj, to wydaje mi się, że teraz jest mniejsza, bo wcześniej były tutaj naprawdę 2 czy 3 pasieki liczące po kilkadziesiąt rodzin. Teraz jest kilka, ale mniejszych. Te stare pasieki duże teraz się znacząco zmniejszyły, więc pewnie sumaryczna ilość rodzin jest mniejsza, ale te jakoś w tym roku przez ostatnie lata te miejsce jest słabe. Słabe pod tym względem i pożytkowym, i rozwojowym tych rodzin. Tu, no to nie jest toczek na więcej rodzin. Ja też tutaj nie trzymam tyle rodzin, dlatego tu jest tyle, bo tutaj robiłem odkłady i przywoziłem, więc zimowla tutaj było właśnie te 20 parę rodzin. Ale w sezonie jest chyba, było 7 w zeszłym roku i wydaje mi się, że więcej nie ma co trzymać. I tak i teraz te rodziny, jak się rozczerwią matki, to To poddam je selekcji. Te, które będą ładne, to wyjadą. Te słabsze pewnie będą łączone, żeby mieć mniej pracy, bo wydaje mi się, że te pasieczysko, jak tutaj mam powiedzmy 80% rodzin na tych 6 ramkach, to będzie mi kosztowało więcej pracy niż pozostałe 3 pasieczyska. Żeby tutaj to poszerzać, każda rodzina indywidualna będzie miała podejście pewnie, może nie każda, ale sporo, bo różnie one będą startowały. Przyczyny mogą być takie. Niepokój pszczół w zimie tutaj. Jak widzicie, tutaj jest dookoła ogrodzenie z tak, te betonowe, tu są budynki, z tamtej strony też są budynki. I tutaj słyszałem właśnie od osób, które tu mieszkają, że w zimę akurat wyjątkowo, mi się wydaje, że w tym roku, sąsiedzi zmienili chyba źródło ciepła, ogrzewania i no i słyszałem, że czy tym pszczołom nic nie będzie, bo tak dymu tu jest bardzo dużo. Ja mówię, no w sumie wtedy w zimę, mówię, przecież już tyle lat tutaj zimuję, jest zawsze dobrze, ale chyba w tym roku się coś zmieniło, bo nawet raz byłem w zimę i chyba była taka sytuacja, że ktoś właśnie rozpalił tutaj w piecu i ten dym cały tutaj z osiedla, bo tu jest dalej domki jednorodzinne, spadał po prostu tutaj w te ogrodzenie i naprawdę było bardzo nieprzyjemnie. Ja wszystkie ule, jak widzicie, mam osiatkowaną dennicę i przez całą zimę są otwarte, więc ten dym mógł pszczoły niepokoić i on mógłby być tą przyczyną tego większego zużycia pszczół. No nie wiem, tak doszukuję się. Dobrze się składa też tutaj na tym pasieczysku, bo tą pasiekę mam najbliżej domu i akurat na tej pasiece byłem w takim programie chyba ogólnopolskim analizy chorób, pozostałości herbicydów w pierzdze, w ramkach i na tym pasieczysku 10 rodzin miało pobrane próbki na jesieni. I teraz na wiosnę również pobrałem 10 z tych samych rodzin osyp. Akurat się tak składa, że wszystkie wtedy były jeszcze. Tam akurat te, co strutowiały, bo akurat ten rząd był i tam chyba 2 czy 3 rodziny. Więc tak się składa, że wszystkie zostały no, poddane. I z tych badań, które były zrobione na jesieni, nie było tutaj nosemy, chyba tylko w jednej rodzinie była waroza stwierdzona. Już nie, kiedyś może omówię, jak będę miał wszystkie wyniki, to omówię jakiś film z tych badań. Badania osypu jeszcze nie są, będą pewnie dopiero w maju. Więc ciekawe, co wyjdzie z badań tego osypu. Więc tak się dobrze się składa, że akurat na tym pasieczysku, co miało najgorszą zimowlę, to są wykonane badania, zarówno na jesieni, jak i na wiosnę i spróbuję wyciągnąć z tego jakieś wnioski, czy wyjdzie jakaś tutaj właśnie nosema apis, czy cerana i ona by była przyczyną tej słabszej zimowli. No rodziny generalnie wszystkie wydaje mi się, że przezimowały, no oprócz tych, które nie miały matki i zaczęte były rabowanie, ale to nie był ul pusty, tak, że mamy ten syndrom znikających pszczół i tylko tam po prostu nie było matki. W dwóch rodzinach były mateczniki pociągnięte, więc to nie była ta przyczyna.
Cóż więcej, jeśli chodzi o przyrodę, tu widzicie, mamy wierzbę, która już kończy pylenie, ale pszczół noszą. Co ja zrobiłem dla tych pszczół, żeby im pomóc? Zamówiłem ciasto z maślanem, takie witaminowe, białkowe, z dodatkiem maślanu sodu od firmy Sudarol. Mogę ją polecić, już wcześniej skorzystałem z nich usług. Wykonywali dla mnie ciasto z moim pyłkiem. Bardzo fajna współpraca. Dodatkowo jeszcze, jak robiłem te przeglądy wczoraj, to każda rodzinka została zacieśniona, podane pół kilograma czy tam kilogram ciasta. Nie z powodu braku pokarmu, bo wszystkie rodziny mają tutaj spore ilości jeszcze pokarmu. Były dobrze zakarmione i jeszcze jest, no bez problemu mogło sobie do następnego pożytku nawet należałoby im zabierać ten pokarm. I jeszcze dodatkowo spryskane były takim syropem cukrowym z taninami, czyli taki nosewit. Również dostałem od pana Mirka z firmy Sudarol. Te ciasto z witaminami i z pyłkiem, z dodatkiem maślanu sodu stosowałem chyba już 3 lata temu i 2 lata temu. W zeszłym roku nie stosowałem. Bardzo byłem zadowolony z wyników, bo co jeszcze muszę powiedzieć, tutaj na wiosnę ule były brudne, tak? Tak jak na każdym pasieczysku, nawet w tym lesie, gdzie mają lot ograniczony, bo akurat jest las, więc one nie mogą daleko odlecieć, tylko mogą robić to na ule. W tej lokalizacji no, jest możliwość oblecenia się dalej, to może teraz tego już nie widać, ale było brudno, tak? <coughs> Ten ul akurat ma zmienione, już są ule przesiedlone do innego ula, ale widzicie tutaj te wylotki są brudne i te korpusy i takie daszki, widać pozostałości, są dosyć brudne w porównaniu z pozostałymi pasiekami, na których praktycznie <coughs> oznak tego pierwszego oblotu nie ma. No to na tej pasiece było brudne, więc też ciekawy jestem, czy wyjdzie tutaj jakaś Nosema apis, czy to była po prostu było to efektem tego niepokoju w trakcie zimowli. Poprzesiedlałem, teraz tu były wcześniej w tych starych ulach pszczoły, poprzesiedlałem je do uli tych korpusowych z plastikowymi dennicami. Są teraz pozacieśniane rodziny. To zobaczymy. Za jakieś kilka tygodni zrobię selekcję tych rodzin. No i z tego pasieczyska poleci większość. Prawdopodobnie na jakąś lokalizację, czy to pod facelię, czy na rzepak, żeby się ładnie rozczerwiły na rzepaku. No jeśli chodzi o pożytek rozwojowy, to jest petarda. Nie zależy mi na miodach wiosennych, więc nie mam zamiaru tego łączyć, żeby pozyskać miód jakiś wiosenny, bo na tych innych pasiekach tego na pewno wystarczy.
No i dobra, co? No chciałem o tym wspomnieć, że nie każda zimowla, w sumie pierwszy raz mam, także zazwyczaj no to tu nie były takie silne rodziny nigdy na wiosnę w porównaniu z pozostałymi pasieczyskami, ale tak słabo nie było, że nie, generalnie kilka musiałem zacieśnić, ale wczoraj no to praktycznie już z automatu później leciałem i wszystkie zacieśniałem, no żeby jakoś im pomóc. Dostały te ciasto, dostały ten nozewit, żeby trochę ten układ pokarmowy im pomóc. Ciasto z witaminami, z tym maślanem, który też jest bardzo dobrym produktem. Powinno to im pomóc jakby w rozwoju. Jeśli chodzi o te rodziny, które wyglądają normalnie, jak na tą lokalizację, czyli mamy te, są na pełnym korpusie, czyli jest tak 8 ramek pszczoły, nie wkładałem tam zatworu, no to czerwiu jest gdzieś na 3 ramkach. I to jest tego czerwiu takie spore ilości, że powiedzmy dwie pełne ramki są już tam czerwiu. I to wszystko jest kryty czerw. Więc po tym ociepleniu, które było 2 tygodnie temu, bardzo ładnie się rozczerwiły matki. Sporo ilość czerwiu mają krytego, więc jak to się wygryzie, no to rozwój ruszy już pełną parą. Dobra, nie będę przedłużał. Piękna pogoda jest. Niech trochę deszczu popada, żeby się zazieleniło, bo jest no sucho bardzo. To na razie, cześć.